Kochani, witam Was serdecznie dzisiaj z... O, sorry. Moment, bo muszę sobie ustawić telefon, żeby mi tutaj nie uciekał. Wait a second, zrobimy sobie tutaj... O, chyba mnie widzicie. Mam nadzieję, że mnie słyszycie przede wszystkim. Kurna. O, teraz. Witam Was dzisiaj z... Jestem w Nowym Jorku. Jestem teraz w Katz's Deli. To jest taka miejscówka, która stała się popularna po takim filmie starym, Kiedy Harry poznał Sally. Coś takiego. I w każdym razie mają tutaj zajebiste, za przeproszeniem, kanapki, widzicie? Z pastrami, z wołowiną. No po prostu rewelacja. Ja już sobie ugryzam, bo już nie mogłam wytrzymać, ale zobaczycie, po prostu teraz będę robić kolejną degustację, żebyście... Jest strasznie dużo ludzi. Żebyście mogli zobaczyć wyraz mojego stanu błogości, jak będę kosztować. Także here you go.
Step down, folks. You have cutter 3, number 4, number 5, and number 6. Try to get on the shortest line, guys. Don't stand on just one. You got 5 other lines. Step down and say excuse me if you must.
Fuck my life, ale to jest dobre, masakra. Przyjeżdżajcie, jeszcze do tego dostałam ogóreczki. Wyglądają trochę jak nasze malosolne polskie. No przyjeżdżajcie tutaj i taka kanapka 20, 23 dolary. Ale mega, super, warta każdych pieniędzy. Bardzo dobre mięsko. Pycha. Pozdrawiam Was ciepło. I będę nagrywać więcej filmików z Nowego Jorku. Buziaki.